Witaj na kanale Chodź na słówko. Ta i wszystkie inne nasze medytacje dostępne są również w serwisie Spotify. Każdy, kto nas tam zasubskrybuje, otrzyma dostęp do wszystkich naszych materiałów bez jakichkolwiek reklam, a od teraz znajdziesz tam również nasz najnowszy kurs pod tytułem Oddech to moja supermoc. Link znajdziesz w opisie. Ta medytacja przeznaczona jest do odsłuchiwania podczas spaceru na świeżym powietrzu, by zwiększyć swoją uważność, zrelaksować się i oczyścić umysł. Na początek mam dla ciebie bardzo proste pytanie. Jak się dziś czujesz? I pozwól, by odpowiedź sama wybrzmiała z twojego wnętrza. Gdy będziesz gotów, zwróć uwagę na pozycję swojego ciała. Czy patrzysz prosto przed siebie? Czy może delikatnie w górę lub w dół? Zauważ pozycję swoich barków i ramion. Czy są delikatnie spięte, podniesione, czy swobodnie opadają? Po prostu obserwuj. Nie musisz nic robić, choć możesz, jeśli tylko masz na to ochotę. Zauważ, czy twoje plecy są całkowicie proste, czy delikatnie zaokrąglasz kręgosłup. Obserwuj długość swoich kroków, to w jaki sposób stawiasz stopy.
Poczuj tempo swojego chodu. Czy jest szybkie, wolne, a może normalne, takie jak zwykle. Pamiętaj, nie ma złego lub dobrego sposobu na spacerowanie. Po prostu obserwuj, skupiając się na płynących odczuciach, zupełnie ich nie oceniając. A teraz skieruj uwagę na powietrze wokół ciebie. Wdychaj je nosem i wydychaj powoli nosem lub ustami, jak wolisz. Zauważ, jakie ono jest. Jaka jest jego temperatura? Zauważ, jak muska twoją twarz, gdy stawiasz kolejne kroki. Poczuj, czy wdychając powietrze przez nos, czujesz delikatny chłód, orzeźwienie, a może przyjemne ciepło.
Poczuj zapachy, które cię otaczają. Czy czujesz coś intensywnego lub może subtelnego, ledwie dostrzegalnego? Jeśli nie czujesz nic szczególnego, to również w porządku. Zwróć teraz uwagę na wszystko to, co widzisz przed sobą. Może idziesz drogą, którą znasz niemal na pamięć, lub jesteś w nowym, nieznanym miejscu. Pozwól swoim oczom swobodnie obserwować. Spójrz wysoko w górę, a teraz w dół i rozejrzyj się na boki. Pozwól, by twoje oczy były całkowicie rozluźnione. I w ogóle nie przejmuj się tym, że możesz teraz trochę śmiesznie wyglądać. Zauważ wszystkie szczegóły, detale, które pojawiają się przed tobą. Czy coś z rzeczy, które widzisz, budzi w tobie jakieś emocje lub wspomnienia? Zwróć na to uwagę, ale po prostu obserwuj odczucia, nie wchodząc w nie głęboko. Niech przemijają, tak jak kolejne kroki.
Zwróć teraz uwagę na swoje stopy. Poczuj odczucia pod twoimi podeszwami. Co czujesz z każdym kolejnym krokiem? Poczuj ruch w kostce. Zauważ, jak ważna jest to część ciała, a jak rzadko zwracamy na nią uwagę, jeśli nie powoduje nam dyskomfortu lub bólu. Zwróć uwagę na pracę łydek. Zauważ delikatne napięcie i rozciągnięcie, gdy stopa dotyka ziemi. Obserwuj teraz ruch w kolanach. Poczuj odczucia, jakie płyną z tych niesamowitych i skomplikowanych stawów w twoim ciele. Poczuj teraz odczucia w biodrach, pośladkach. Zauważ, jak przenoszą cały ciężar nogi podczas każdego kroku.
Zauważ odczucia w swoim tułowiu. Poczuj, co czujesz. Może to delikatne napięcia mięśni brzucha i pleców lub jakieś inne odczucia. Zwróć teraz uwagę na swoje barki i ramiona. Zauważ, w jaki sposób poruszają się, czy opadają swobodnie, czy kontrolujesz ich ruch. Poczuj odczucia, które płyną przez szyję i kark. Mogą być one bardzo delikatne, dlatego daj sobie chwilę na to, aby je zauważyć. Teraz obejmij uwagą swoją głowę. Co czujesz w mięśniach twarzy, na potylicy czy na czole? Obejmij teraz uwagą całe swoje ciało i poczuj, jak każdy krok powoduje delikatne wibracje, które płyną od stóp aż po czubek głowy.
Jeśli pojawiły się jakieś rozpraszające myśli, to wiedz, że to całkowicie normalne. Pozwól, by po prostu sobie przeminęły. Pozwól sobie teraz na spokojny spacer w swoim tempie. Jeśli chcesz, możesz w myślach powtarzać sobie delikatnie, którą stopą wykonujesz krok, by były one jak najbardziej uważne. Kiedy jedna ze stóp dotyka ziemi, po prostu powiedz sobie w myślach lewa, prawa, lewa, prawa i tak dalej. Jak się teraz czujesz? Czy teraz widzisz, że codzienny spacer może być całkiem wyjątkowy, gdy tylko poświęcimy mu trochę więcej uwagi, nie rozpraszając się i na chwilę wychodząc ze swojej głowy?
Mam nadzieję, że było to dla Ciebie przyjemne doświadczenie. Jeśli chcesz, możesz zawsze wrócić do tego nagrania. Dziękuję Ci za Twój czas i za odsłuchanie tego nagrania. Miłego spaceru i do usłyszenia niedługo.